Patrząc tylko przez pryzmat YouTube'a, nigdy nie miałem lepszego. Ale jeśli zbierzemy wszystko do kupy, wszystkie informacje, no to szału nie robił. Tyłka nie urywał. Jakby to powiedzieć, żeby nie zabluźnić roku dwa tysiące dwudziestego, mam dla Ciebie trzy słowa.
Trzy słowa do ojca prowadzącego.
Jak do ojca prowadzącego. Zacznijmy od garści statystyk. Przez ostatnie trzysta sześćdziesiąt pięć dni opublikowałem sto dwadzieścia siedem filmów. A to daje jeden film średnio co dwa dni i dwadzieścia godzin. sto dwadzieścia siedem filmów, które wymyśliłem, opracowałem, nagrałem, zmontowałem, a potem opublikowałem. Sam. Filmy zostały odtworzone jeden przecinek dziewięć miliona razy. Czas, który spędziliście oglądając je, to sto osiemdziesiąt pięć tysięcy godzin, czyli niewiele ponad dwadzieścia jeden lat. Publika na kanale wzrosła nam szesnastokrotnie. pierwszego stycznia zeszłego roku miałem równo tysiąc subskrybentów. Wczoraj, trzydziestego pierwszego grudnia, było Was szesnaście tysięcy czterystu osiemdziesięciu. sześćdziesiąt sześć procent oglądających filmy nie subskrybuje kanału. Dam wam parę sekund. Na dole taki czerwony przycisk. Take your time, nie śpieszcie się. Czerwony, tak, tak, ten czerwony. Klikamy, klikamy. Jesteśmy tu głównie w męskim towarzystwie, ponieważ statystyka jest nieubłagana. dziewięćdziesiąt osiem i jeden procent widzów to faceci. A średnia wieku? trzydzieści cztery lata, czyli dokładnie tyle co ja. Najkrótszy film na kanale miał czterdzieści dwie sekundy. Co to jest?
Samolot.
Co ma samolot?
Skrzydła.
A najdłuższy dwadzieścia osiem minut i trzydzieści sześć sekund. Będę naprawiał Sparka. Albo osiem. Rok minął, robimy podsumowanie i rozdajmy nagrody. Sam sobie, za swoje filmy. A co? Najpopularniejszy film na kanale? Tu pewnie będzie zaskoczenie, bo nie była to szambiarka. Tanie latanie numer osiem, Mavic Mini. Za ile? Albo uda się go naprawić za trzydzieści złotych, albo naprawa będzie całkowicie nieopłacalna. Tu nie ma półśrodków, tu nie ma innego scenariusza. I ten film obejrzał się już ponad osiemdziesiąt tysięcy razy, chociaż miałem nadzieję, że uda się przekroczyć tą magiczną liczbę stu tysięcy. Jeśli w obecnym tempie będzie się oglądał tak, jak się ogląda, to uda się w tym roku.
czternastego września. Z drugiej strony film, który obejrzało najmniej osób, to wyniki konkursu. Wyślij film, w którym absurdalnym przedmiotem lub w absurdalny sposób wykręcasz śrubkę. No ja to rozumiem. Żadnych śmieszków, żadnych hashtagów, czysto techniczny odcinek wymagany do zamknięcia pewnego etapu. Najlepiej przyjęty film na kanale to film z Karoliną. Kochanie, zgubisz mi drona? Kochanie, nie wierzę, to poproszę. Ale czy mogłabyś mi zgubić drona?
Chętnie.
Five minutes later.
Dobra, nie ma już, jest pięć minut. I tutaj na tysiąc dwieście łapek w górę, tylko dwanaście w dół. Chociaż wiemy jak jest, po tym filmie to się może jeszcze zmienić, nie? Najgorzej przyjęty odcinek to Szambiareczka. Mimo dużej ilości wyświetleń, sto sześćdziesiąt cztery łapy w dół, czyli dziesięć procent.
Czy widzisz to auto?
Gdzie?
Po lewej.
Ale też wiem czemu. Udało się was wkręcić. Jak czytałem te komentarze, gdzie analizowaliście klatka po klatce, czy to jest fotomontaż, czy szambiarka jest wklejona, czy to może dron był wklejony. Nie, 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 dron przeleciał za drogę i szambiarka przejechała. Głupek, wariat, przez takich jak ty zaostrzają nam przepisy. <laughs> O. Dwa dni się śmiałem. Tutaj, o, tutaj w tym miejscu miałem zakwasy ze śmiechu. Film, który kosztował mi najwięcej pracy, to film o Habzanie Zino dwa. Trzy podejścia, miałem trzy drony, z czego w sumie za dwa musiałem zapłacić. Jednego nie udało mi się zwrócić, jednego udało mi się sprzedać, a raptem ze stratą osiemset czy sześćset złotych. Po puszczeniu drążków dron dryfował w miejscu i to nie było A T I, że dron sobie dryfował z wiatrem. On zataczał koła. Coraz większe, coraz większe, coraz większe koła. Cały test, cała ta zabawa, żeby w ogóle nagrać ten film, trwała chyba z miesiąc. A mimo to udało się być pierwszym na polskim YouTubie, który cokolwiek na temat tego badziewia powiedział. Najmniej pracy z drugiej strony zeszło mi przy filmie, który kręciłem jednym ujęciem, bez dubli. Wyszło tak naprawdę to wszystko za pierwszym razem. Kręciłem i montowałem na telefonie. Od samego pomysłu do publikacji filmu zeszło chyba z półtorej godziny. Wiecie, jaki to film? Szambiareczka.
Nie, stój! Stój!
Na kanale powstało kilka serii, a część z nich została porzucona. Jaka jest najkrótsza seria? Bzdurne gadżety do drona, których użyjesz tylko raz, a potem rzucisz w kąt. Ale i tak fajnie je kupić.
Film wrzuciłem trzeciego stycznia i seria no jakoś nie doczekała się kontynuacji. Jest tyle rzeczy, które warto kupić i warto o nich powiedzieć, że tak jakby nie ma kiedy nagrywać filmy o tych, których nie warto. Znaczy, warto, ale się nie przydadzą. Wiecie, zgodnie z tytułem serii. A jakie było największe kłamstewko tamtego roku? Jak tak sobie pomyślę, to chyba dziewiczy lot Hubsanem Zino dwa. Numer dziewięć to film o dronie, który przyniósł chyba najmniej emocji w tym roku. Premiera, która była tak nudna, tak przewidywalna, no to tutaj niestety mowa o Mini dwójce. I co o nim myślę? Ech, bo to jest dron, który jest trochę szybszy niż poprzednik, z lepszą kamerą jak poprzednik, trochę, z trochę lepszym zasięgiem, z trochę lepszym czasem lotu, z trochę lepszą odpornością na wiatr, z trochę lepszą budową, trochę lżejszy i trochę droższy. Mavic Mini dwa, czy była Mini dwa, jest dokładnie tym, czym Mini powinno być na początku. A który dron z kolei przyniósł mi najwięcej frajdy? No więc była to, i po odmianie możecie wiedzieć, że chodzi o żeńską formę, czyli pewnie beta. I tak, Beta dziewięć pięć X V dwa. Przednia zabawa i gęba mi się śmieje, kiedy tylko o tym wszystkim myślę. A co w dwudziestym pierwszym? No przede wszystkim walizka do Mini, która jest już tyci, tyci tak na ukończeniu. Przy montażu teraz okazało się, że mam za krótkie kabelki do anten. Całe życie pod górkę. Będzie więcej testów, chociaż nie spodziewajcie się takich testów badziewnych dronów jak tych z Biedronki. Chociaż te treści się tam jakoś Wam podobają, bo film o dronie z Biedronki zrobił pięćdziesiąt tysięcy wyświetleń w pierwszym tygodniu. Jeden z lepiej oglądających się filmów na moim kanale. Będzie więcej, bo się po prostu zakochałem w lataniu tymi dronami. No i co ja poradzę, że mi się podoba. Będzie kurs fotografii z drona. Jeszcze nie wiem w jakiej formie. Te dziesięć lat doświadczenia fotografii podzielę się tą wiedzą. Przeleję na Was. A skoro z YouTube'a chcę zrobić swoją pracę, no to jest szansa, że ten kurs będzie jakoś tam niewiele, ale jednak, jednak płatny. A jak nam radośnie rządzący pozwolą, to wyjazdy i spotkania z widzami i pewnie jakieś turne po Polsce z lataniem, kto wie czym jeszcze. Skoro większość was to trzydziestopięcioletni faceci, To jak może wyglądać takie spotkanie? Pomyślmy. Jak nas wszystkich zaszczepią i nie wyrosną nam trzecie ręce, albo te chipy ze szczepionek nie połączą się z chemtrailsami i promieniowaniem pięć G i wszyscy nie poumieramy. To spotkania. To co? Zapinamy pasy i jedziemy z tym dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Hej!
O, widzę, że pan się ładnie przedstawił przed nam tutaj w tej chwili słuchaczom, przed milionami słuchaczy.